Test szczelności jest jednym z badań, które pozwalają ocenić jakość obudowy bryły budynków, co jest szczególnie istotne w dzisiejszych czasach, kiedy staramy się projektować budynki o jak najniższym zużyciu energii. Szczególnie to dotyczy budynków energooszczędnych i budynków pasywnych. Test szczelnych drzwi, bo tak potocznie też jest nazywany, wykonywany jest za pomocą zestawu pomiarowego składającego się z blendy rozpiętej na specjalnym stelażu, która to blenda umieszczana jest zazwyczaj w drzwiach zewnętrznych budynku, wentylator, sterownika i akurat ten zestaw wymaga podłączenia do komputera sterującego. Test szczelności pozwala ocenić szczelność powietrzną obudowy budynku, jak również pozwala zdiagnozować, zlokalizować miejsca ewentualnych przecieków powietrznych. Zgodnie z obowiązującymi przepisami badanie szczelności jest badaniem dowolnym, natomiast należy się spodziewać, że w niedalekiej przyszłości stanie się badaniem obowiązkowym. Więc należy się spodziewać, że w niedługim czasie będzie to jedno z istotniejszych badań w ocenie energetycznej budynków.